To dla ciebie, Greta.
Znowu miałam ten sen. Ciągle nic nie pamiętam.
Jestem i zawsze będę przy tobie.
Cześć, mama! Znasz to zdjęcie? Ten chłopak jest strasznie podobny do ciebie.
Nie no, kochanie, oczywiście, że to nie jestem ja.
Nothing lasts forever but the earth and sky.
Proszę zostawić wiadomość po sygnale.
Proszę pana, ja chcę po prostu odnaleźć mojego męża.
A ja dorwać mordercę mojej córki. Te sprawy są ze sobą powiązane.
Pytam panią, co się stało z moim mężem.
Niech się pani nie gniewa, ale może wcale go pani nie zna.
Jeśli chcesz, żeby twoje dzieci były bezpieczne, zostaw to.
To jest kolejna spolszczona wersja powieści Hernana Cobena. To jest opowieść o 30-letniej Grecie, żonie, matce dwójki dzieci i jubilerce. Kobieta przeżyła pożar podczas koncertu. Pewnego dnia ktoś podrzuca jej tajemnicze zdjęcie i to początkuje serię tajemniczych wydarzeń. Mąż bohaterki wychodzi z domu i nie wraca. Zaczynają ginąć ludzie. Pojawia się porywacz i morderca. Wiadomo, że fabuła serialu opartego na książce Cobena musi być napakowana niezliczoną ilością zdarzeń, intryg i zwrotów akcji. Niestety akcja i fabuła tego serialu jest raczej chaotyczna. Flashbacki nic nie wyjaśniają, a niezliczone zbiegi okoliczności są wręcz irytujące. W dodatku ten film jest zrobiony w tak łopatologiczny sposób, że już na pierwszy rzut oka można poznać, kto jest babcią dzieci głównej bohaterki, a to powoduje, że główna tajemnica przestaje nią być. A zatem serial mógłby być fascynujący i wciągający, ale raczej taki nie jest. Typowy produkcyjniak ze stajni Netflixa.